Dzień dobry, ja jestem Łukasz. Dzisiaj Wam opowiem trochę o zwalczaniu grzybów w borówce. Będziemy używać switcha, znaczy Wam opowiem. Teraz nie będziemy pryskać, bo nie ma na to pogody. Jest boróweczka. Działa zapobiegawczo. Co to znaczy? Robi taką barierę tutaj na tkankach. Nie pozwala grzybom przenikać do środka tkanek naszej borówki, naszych roślin i przez to nam chroni ją. I jeszcze działa interwencyjnie, czyli jak już jest grzyb, to hamuje jego rozrost. Działanie. Działanie ma wgłębne. I co to znaczy działanie wgłębne? Już Wam pokazuję. Tutaj zrobię Wam przykład o tym właśnie działaniu wgłębnym. Dajemy na to tu, ta czarna opaska to jest grzyb. Jeżeli tutaj popryskamy, no to środek wejdzie do środka, tak, tu i się nim zajmie, tak, powinien go zniszczyć. Jeżeli grzyb jest tutaj, jak pokazane, a my opryskamy tutaj, jest wgłębnie, no to on będzie tylko tu pracował. W miejscu tutaj, gdzie popryskaliśmy, tak? Dlatego jest ważne, żeby tutaj całość to popryskać z dwóch stron, dlatego się mówi, że trzeba to dość dobrze, dość dokładnie popryskać, żeby ten środek mógł działać. Jeżeli byłby systemiczny, to nawet gdybyśmy tutaj popryskali, czy byśmy tu popryskali, no to on by sobie ładnie tu się rozszedł, złapałby tego grzyba i by go nam zwalczył, tak? Jakby wyszły nowe pędy, tak, by to wyrosło, jeszcze on by tam funkcjonował, bo tam jest do dwóch, czy między 2 a 3 tygodnie taki systemiczny działa, zależy. Ale to będziemy omawiać może w innym odcinku. No to on wtedy nawet na ten świeży pęd, czy na świeże liście on sobie przejdzie, on sobie krąży ładnie w roślinie, tak? A tutaj wgłębny, czyli ten switch, który wam pokazywałem akuratnie, to jeżeli tu popryskamy, to on tutaj nam nie przejdzie. To jest właśnie jedyny minus tego. Dlatego trzeba dokładnie wszystko tutaj ładnie opryskać. Cały krzaczek, tak? Liście tak samo. Tutaj wszystko musi być ładnie opryskane. Mówię, w jednym miejscu, tam gdzie popryskacie, tam będzie działał. Czyli wtedy byście musieli idealnie trafić w miejsce grzyba, tak? No ale kto będzie chodził i celował? To nie strzelnica, nie? Dlatego tu trzeba się do tego przyłożyć. Najlepiej przed atakiem grzyba interwencyjnie, tak? Zapobiegawczo, przepraszam, zapobiegawczo przejechać, niech już chroni i później dalej to monitorować.
A także działa powierzchniowo, czyli co? Pryskając takim środkiem, który działa powierzchniowo, on robi nam taką otoczkę w tym miejscu, gdzie jest to popryskane i nie ma przenikania patogenów do roślin. Formulacja dwuskładnikowa, moim zdaniem dobra, która ogranicza powstawanie odporności wśród grzybów. I w skrócie, zapobiegawczo przed wystąpieniem choroby, interwencyjnie, jak są pierwsze oznaki, pierwsze naprawdę pierwsze, trzeba szybko zareagować, raz, dwa wskoczyć z zabiegiem. Oczywiście musi być dobra temperatura stosowania środka. Wgłębnie, czyli wnika w tkankę rośliny i tam sobie działa tylko w miejscu naniesienia preparatu. Czyli tak jak mówię, tutaj jak popryskam, tutaj już nie przejdzie, bo tu musiał być układ, musiało być działanie systemiczne, inne środki. I działanie zapobiegawcze, czyli nam na zewnątrz robi taką osłonkę, ochronkę dla naszych roślinek. Dzisiaj jest bardzo, bardzo zimno, nie nadaje się ten dzień do pryskania, do takich zabiegów, bo po prostu się nie będzie wchłaniało, a będzie szkodziło roślinom. Mam nadzieję, że Wam ten odcinek się podobał i zapraszam do drugiej części, bo sobie to podzielimy, żeby to nie było za długie. Trochę o chorobach, o antraknozie. Dalej będziemy cisnąć ten temat Switcha i widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia, cześć.